Moje nie dla ciebie to tak dla mnie. Czyli jedna z myśli, którymi kończę dziś dwadzieścia siedem lat. To, że ktoś mi odmawia, nie przystaje na coś, co teoretycznie mogłoby się wydawać przykre, no bo nie jest po mojemu. Tak naprawdę jest zajebiście ogromnym prezentem, który otwiera drzwi do budowania relacji. Zamiast się komuś przymilać, powiedzieć nie, aby nie robić czegoś wbrew sobie. Wiedząc, że tej osobie może się to nie spodobać. Ona może cię nawet odtrącić, ale to nie jest o tobie. Tylko o tej osobie, bo usłyszenie tego nie to jest tak naprawdę ogromny wyraz miłości najpierw do samego siebie, bo postępuję w zgodzie ze sobą, a po drugie przychodzę do ciebie, żeby powiedzieć ci o tym. Nie uciekam, nie udaję, że jest dobrze. Mówię wprost, jak jest. Staję przed tobą w niewygodnej prawdzie. Z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy zwłaszcza podczas ostatniego roku mojego życia pomogli mi zrozumieć wartość tej myśli, czy to podczas realizacji obu moich podcastów, czy przy jakichś randomowych rozmowach. I również dziękuję wszystkim tym, od których w tym roku usłyszałem nie, jak również osobom, które uszanowały moje nie, bo za każdym z tych nie było jakieś tak. A dopełnieniem tej lekcji mówienia sobie i innym nie jest fakt, że dziś niestety nie pojawi się ostatni odcinek podcastu Beza Wstydu, dlatego że materiał, który przygotowałem, stwierdziłem, że nie jest wystarczająco dobry, aby móc go wam zaprezentować, więc z Bezą wracam już po nowym roku, a tymczasem zachęcam was do słuchania podcastu Deal with Queer.